Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym filmiku pokażę Wam, jak założyć kanał na YouTube w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, napisać komentarz. Zaczynajmy. Tak więc wchodzimy sobie w stronkę, do której linka macie w opisie. Dam Wam. I teraz tak. Będziecie mieli sobie tutaj takie okienko. Teraz tak, zaloguj się, otwórz konto. Zakładamy konto, wybieracie dla kogo. Ok, dla mnie. Podajecie swoje imię, nazwisko. E, nie trzeba raczej, znaczy no, wiecie, czy prawdziwe czy nie, to od Was zależy. I teraz nazwa użytkownika, mm, Gmail. Ok, poszło. Podajemy hasło. Ok, klikamy dalej. Numer telefonu opcjonalnie, czyli nie musimy na ten moment podawać. Pomocniczy adres e-mail także, dzień, data urodzenia, płeć. Klikamy dalej. No i teraz wybieramy ustawienia personalizacji, czyli dopasowanie treści reklam. Dobra, wybierzmy sobie ręczną personalizację. Czy chcesz zapisywać aktywność w internecie, w aplikacjach? Klikamy, ja klikam dalej. Zapisywana historia ma być na Twoim kanale. Czy chcesz personalizowane reklamy, czy reklamy ogólne? Ogólne. Otrzymywać jakieś upomnienia, ustawienia prywatności, tak. Trzeba, klikamy potwierdź. OK, zjeżdżamy w dół, zgadzam się. I teraz wchodzimy sobie na YouTube. Co robimy, to wchodzimy na YouTube. OK. Wchodzimy na YouTube klika-, i klikamy tutaj zaloguj się. Jeżeli macie więcej kont, to dodaj konto. Teraz podajemy tutaj nazwę kanału. OK. Teraz account. Jak widzicie, mamy konto na YouTube. Mamy kanał. Dobrze, no i teraz to, co możemy zrobić, to jeszcze wejść w niego i macie, możecie wpisać, jak mają was widzieć inni. Możecie k-, także przesłać zdjęcie chwilowe, nick, klikamy otwórz kanał.
Dobra, zaraz się naprawi. Teraz wejdę YouTube. Ok, witamy w YouTube Studio. Klikamy dalej. Macie kanał na YouTube. O kolejne rzeczy, jeżeli chcecie się dowiedzieć, to zapraszam Was w kolejnych filmikach, poradnikach, jak zabezpieczyć swój kanał na YouTube, jak zacząć zarabiać i tak dalej. Oraz jakimi programami nagrywać. Cześć, dziękuję za uwagę.